Podcasty Rzeczpospolitej.
Rekordowe sto trzydzieści cztery miliardy złotych na obronność. Nowa umowa U E i Meksyku. Skorzystają rolnicy. Co czeka gospodarkę U S A pod wodzą Trumpa? Chińczycy zainteresowani zamykanymi fabrykami Volkswagena. Jest poniedziałek, dwudziestego stycznia. Na Twój Biznes, codzienny podcast Rzeczpospolitej o gospodarce, zaprasza Bartłomiej Kawałek. Zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie R P kropka P L. Pamiętaj również o zaobserwowaniu kanału na platformach streamingowych i zasubskrybowaniu kanału na YouTube. Tydzień zaczynamy od podsumowania polskich wydatków na obronność autorstwa Macieja Miłosza. Jak wynika z szacunków Rzeczpospolitej, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Polska na obronność przeznaczyła najpewniej rekordowe trzy i siedem dziesiątych procent P K B, co oznacza, że wydatki wyniosły około sto trzydzieści cztery miliardy złotych i rok do roku wzrosły o dwadzieścia procent. Na tę kwotę składają się wydatki z budżetu państwa w wysokości ponad stu miliardów złotych oraz pozabudżetowego Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych. Tu wydatki sięgnąć miały trzydzieści cztery miliardy złotych. Choć rosnące wydatki na zbrojenia mogą cieszyć, to kluczowe jest ich przeznaczenie, zwracając uwagę na kilka kwestii. Pierwszą jest niepewność finansowania dla Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych, którego operatorem jest Bank Gospodarstwa Krajowego. Oprócz dotacji z M O N, fundusz środki na realizację zakupu nowego uzbrojenia pożyczać ma na rynku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku M O N przekazał do funduszu o trzy miliardy złotych więcej, co oznacza, że część zadań resortu nie zostało zrealizowanych. A ponieważ środki trafiające do funduszu nie są znaczone, zatem nie ma gwarancji, że w kolejnym roku zostaną one przeznaczone na to, czego nie zrobiono w roku poprzednim. Kolejną kontrowersją jest przekazanie dwóch miliardów złotych ze wspomnianych wcześniej stu miliardów Ministerstwu Aktywów Państwowych na rozbudowę zdolności do produkcji amunicji. Jak tłumaczy Maciej Miłosz, za dwa miliardy złotych można by było kupić na przykład czterdzieści wozów bojowych Borsuk, czyli pieniądze te i tak trafiłyby do polskiej zbrojeniówki, tylko w rozliczeniu za uzbrojenie. Autor podaje również w wątpliwość sens niektórych zakupów, między innymi dziewięćdziesięciu sześciu śmigłowców Apache A H sześćdziesiąt cztery za czterdzieści miliardów złotych, co czyni Polskę, nie wliczając U S A, największym użytkownikiem tych statków powietrznych na świecie. Jaki jest plan wydatków na dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Plan ten mówi o wydatkach rzędu czterech i siedmiu dziesiątych procent P K B, co stanowić ma około sto dziewięćdziesiąt miliardów złotych. A czy wy macie poczucie, że środki na obronność wydawane są racjonalnie? A może macie na ten temat inne zdanie? Dajcie znać w sądzie, co o tym myślicie, lub piszcie w komentarzach.
Polska walka z omijaniem ceł. Z danych Komisji Europejskiej wynika, że sześćdziesiąt pięć procent przesyłek z Chin ma zaniżoną deklarowaną wartość, by nie podlegać unijnym cłom. Z tą praktyką walczyć chcą polskie firmy, między innymi z branży zabawek i artykułów dziecięcych. Dotychczas za artykuły nieprzekraczające wartości stu pięćdziesięciu euro nie były uiszczane opłaty celne. To jednak wkrótce może się zmienić. Jak wynika z informacji Rzeczpospolitej, Izba Gospodarki Elektronicznej formalnie zgłosi propozycję, by próg stu pięćdziesięciu euro został zniesiony, a cło dotyczyło także tańszych produktów. Taki postulat pojawił się już w Unii Europejskiej w ramach szerszej reformy celnej w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a obecnie ma być on dyskutowany, mówi Stefano Mauro, odpowiedzialny za politykę podatkową E-Commerce Group. Zdaniem grupy zniesienie progu celnego powinno nastąpić z wdrożeniem innych części reformy celnej. Można mieć tylko nadzieję, że nie będzie to trwało kolejnych dwóch lat. Przechodzimy do skrótu najważniejszych informacji. Na konferencji prasowej prezes Narodowego Banku Polskiego poinformował, że w związku z decyzjami regulacyjnymi dyskusję o obniżce stóp procentowych należy odłożyć do drugiego półrocza bieżącego roku. Prezes Glapiński poinformował również, że rezerwy złota zostały zwiększone do czterystu pięćdziesięciu ton. InPost zamierza zwiększyć swoje inwestycje w Wielkiej Brytanii do miliarda funtów do końca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Wypływamy na zagraniczne wody. Inflacja w strefie euro w grudniu wyniosła dwa i cztery dziesiąte procent rok do roku. Dla całej U E było to dwa i siedem dziesiątych procent. Najwyższy poziom inflacji odnotowano w Rumunii oraz na Węgrzech, odpowiednio pięć i pół i cztery i osiem dziesiątych procent. Wynika z danych Eurostatu. Sprzedaż detaliczna w U S A była w grudniu wyższa o trzy i dziewięć dziesiątych procent rok do roku. P K B Chin w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wzrosło o pięć i cztery dziesiąte procent rok do roku. W całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wzrost gospodarczy drugiej największej gospodarki świata wyniósł pięć procent rok do roku. Tym samym Chiny zrealizowały swój cel. Donald Trump w ciągu pierwszych dni swojej prezydentury zamierza znieść obciążenia regulacyjne dotyczące kryptowalut, poinformował powołując się na anonimowe źródło Reuters. W czwartek Bloomberg napisał o planach utworzenia Rady Kryptowalut, która miałaby doradzać prezydentowi. Grupa europosłów chce, by Komisja Europejska zbadała, czy wpisy Elona Muska na platformie X są zgodne z ustawą o usługach cyfrowych, poinformował portal Euronews. W Chinach w prowincji Yunnan odkryto złoża minerałów ziem rzadkich, takich jak prazeodym czy neodym. Jak wynika z szacunków Chińskiego Towarzystwa Geologicznego, wielkość złóż może wynosić około miliona ton, poinformował portal South China Morning Post.
Unia Europejska i Meksyk zacieśniają współpracę. Unia Europejska i Meksyk zdecydowały się na dokonanie zmian w umowie o partnerstwie gospodarczym z dwutysięcznego roku. Zmiany w umowie dotyczą zniesienia ceł na produkty rolno-spożywcze eksportowane z U E, ułatwienia w dostępie do kontraktów rządowych i inwestycji europejskich firm w Meksyku, czy współpracy w kwestii ochrony łańcuchów dostaw kluczowych surowców niezbędnych w procesie transformacji energetycznej oraz technologicznej. Należy podkreślić, że Meksyk posiada bogate złoża cynku, miedzi, antymonu oraz magnezu. Jeśli spojrzymy na dane dotyczące importu tych właśnie surowców do U E, to umowa pomiędzy Meksykiem a Unią Europejską pozwoli na dywersyfikację dostaw tych minerałów. Obecnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent magnezu i dwadzieścia pięć procent antymonu państwa członkowskie U E importują z Chin. Zatem można śmiało powiedzieć, że to strategicznie dobry ruch. Chiny zainteresowane fabrykami Volkswagena. Chińscy przedsiębiorcy z branży automotive wyrażają zainteresowanie kupnem przeznaczonych do zamknięcia fabryk Volkswagena zlokalizowanych w Niemczech. Wykorzystanie istniejącej infrastruktury do produkcji aut elektrycznych na terenie Unii Europejskiej pozwoliłoby chińskim producentom na ominięcie ceł, które zostały nałożone na chińskie auta w ubiegłym roku. Przechodzimy na parkiet. W dzisiejszym parkiecie o możliwym wpływie Donalda Trumpa na amerykańską gospodarkę pisze Hubert Kozieł. Przez ostatnie cztery lata gospodarka U S A radziła sobie lepiej niż inne duże gospodarki rozwinięte, unikając chociażby recesji. Obecnie mamy do czynienia ze stabilnym wzrostem gospodarczym, nieco podwyższoną inflacją oraz niskim bezrobociem. Jednak należy zwrócić uwagę, że wzrost P K B podtrzymywany był głównie dzięki zwiększonym wydatkom fiskalnym, a to, jak pisze Hubert Kozieł, będzie coraz trudniejsze, wskazując, że gospodarka U S A potrzebuje nowych impulsów. Co prawda nie wiadomo jeszcze, jaką dokładnie politykę gospodarczą prowadzić będzie Trump, eksperci spodziewają się, że gospodarka będzie wciąż rosła. Nominowany przez Donalda Trumpa sekretarz skarbu Scott Bessent przedstawił plan tak zwany trzy trzy trzy, czyli obniżenie deficytu do trzech procent, realny wzrost P K B o trzy procent oraz inflację na poziomie oczywiście trzech procent. Jakie narzędzia mają posłużyć do realizacji tych celów? Tu mowa jest o deregulacji, cięciach podatków oraz wzroście produkcji ropy i gazu. Plan Bessenta wydaje się być przy tym zestawie narzędzi trudny do realizacji. Choć tu analitycy I N G zauważają, że możliwy jest scenariusz, w którym plan zmniejszenia deficytu i cięcia podatków w połączeniu z innymi elementami polityki administracji Trumpa doprowadzą do wzrostu gospodarczego, wzrostu płac i niskiej inflacji. Nawet pomimo wojny handlowej. Czy Trump po raz kolejny okaże się, jak to ujęli analitycy I N G, mesjaszem gospodarczym i zawstydzi większość ekspertów? To się dopiero okaże. Niemniej czekają nas ciekawe miesiące.
Czas na dane z rynku. WIG dwadzieścia na koniec piątkowej sesji zyskuje niemal jeden i trzy dziesiąte procent. DAX sesję zakończył nad kreską o jeden i dwie dziesiąte procent, F T S E również na plusie o ponad jeden i trzy dziesiąte procent. Rzut oka za ocean, tu również zielono. S and P zyskuje jeden procent, D J I niemal osiem dziesiątych procent, Nasdaq ponad półtora procenta. Bitcoin wyceniany na około sto pięć tysięcy dolarów. Surowce. Złoto uncja kosztuje dwa tysiące siedemset dolarów. Baryłka ropy Brent wyceniana powyżej osiemdziesięciu i pół dolara. Waluty. Euro kosztuje cztery złote i dwadzieścia sześć groszy. Dolar cztery złote i piętnaście groszy. Przechodzimy do kalendarium. Dzisiaj Rada Polityki Pieniężnej opublikuje opis dyskusji z grudniowego posiedzenia. W U S A inauguracja prezydentury Donalda Trumpa. W Chinach decyzja Banku Centralnego dotycząca stóp procentowych. Z Japonii spłyną dane o produkcji przemysłowej w listopadzie. Dziś poznamy również inflację producencką w Niemczech w listopadzie. Na dziś to wszystko. Tradycyjnie zachęcam do wykupienia subskrypcji na stronie R P kropka P L, bo właśnie dzięki Wam możemy produkować takie podcasty jak ten. Dobrego dnia i do usłyszenia jutro.